Witam serdecznie. Dzisiaj zapraszam na makowiec, taki wygodny, bez ciasta, dla tych, co skrupulatnie liczą kalorie. Mak zmieliłam trzykrotnie. Potem dodaję jeszcze troszkę wanilii. Można dodać aromat migdałowy, wtedy jest idealnie w smaku. Ja kilka kropel tutaj dodałam. Jeszcze dodaję 5-6 łyżek kaszy manny, 100 gram mniej więcej rodzynek, kandyzowaną żurawinę i wiśnię, dwie garści orzechów, 3-4 starte jabłka lub takie prosto ze słoika gotowe, przesmażone. Do tego 3/4 szklanki cukru, nie więcej. Część cukru zostawiłam do ubitej piany, szczyptę soli, 4-5 jaj. Ja użyłam tutaj 5 jajek, jedno żółtko mi się rozwaliło. Na te proporcje potrzebne około 300 gram maku lub nieco więcej. Jeśli dajemy więcej maku, to dodajmy jeszcze z jedną, dwie łyżki kaszy manny. Zamiast kaszy manny może być budyń. Na tą ilość 2 budynie trzeba użyć. Ubijam pianę ze szczyptą soli na sztywno. Kiedy będzie już odpowiednia, dodaję trochę cukru, żeby ją utrwalić i jeszcze chwilę miksuję. Po chwili dodaję do składników wymieszanych z masą makową. Nie mieszam całości zbyt długo, chodzi tylko o to, żeby składniki się połączyły i zaraz wykładam całość na wysmarowaną formę. Wymiar mniej więcej 30 na 22, dzięki temu makowiec będzie wyższy. No ale z kolei wyższe ciasto trzeba trochę dłużej piec. Piekłam około 40 minut w temperaturze 175 stopni, ale można go podtrzymać 5-10 minut dłużej, żeby się dobrze upiekł. Piekę na opcji grzałka góra-dół, czyli grzanie z góry i z dołu. Po upieczeniu trzeba ciasto dobrze wystudzić, później robię polewę albo lukier, a potem już tylko podpiekam troszkę orzeszki albo wiórki kokosowe i posypuję, może być nawet na ciepłą polewę. Całe ciasto wstawiam w chłodne miejsce lub do lodówki na kilka godzin. U mnie nie ma świąt bez makowca, smakuje fantastycznie, polecam gorąco. Życzę radosnych, pysznych świąt, pozdrawiam serdecznie, zapraszam na kolejne filmy.